Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej poświęconej dzisiejszemu spotkaniu. ROSA Radom wygrywa 77-50 z Polskim Cukrem Siden Toruń. Witam na konferencji prasowej trenera Jarosława Zyskowskiego, trenera Mariusza Karola, Emila Podkowińskiego i Tomasza Lipińskiego. Prosiłbym o krótkie podsumowanie meczu przez trenera przyjezdnej drużyny.
Gratulacje dla zespołu Rosy. Zagrali bardzo agresywnie, bardzo chcieli wygrać w przeciwieństwie do mojego zespołu. To powodowało, że mieliśmy problemy z pierwszym podaniem, nie mogliśmy wyjść do pozycji. Wykonali 13 szybkich ataków, to jest 26 punktów i to widać na tablicy tą różnicę. Jedyny fragment meczu, który był zadowalający, to była trzecia kwarta, w której grałem praktycznie piątką. Był moment, że zeszliśmy do 6 punktów minutę przed zakończeniem tej kwarty i była ta szansa na przełamanie przeciwnika, ale niestety się obronił zespół Rosy i później już wynik poszedł w drugą stronę. Także jeszcze raz gratulacje. Pobili nas na deskach, pobili nas agresywnością. 5 punktów w ostatniej kwarcie to jest trochę żenujące. Mamy głowy trochę, noszą zawodnicy wysoko w górze. Wydaje się, że to, że ktoś gdzieś tam grał w Ekstraklasie czy w TB, to za to będzie dostawał punkty. Niestety tak nie jest. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Mariusz Karol.
Dziękuję za gratulacje. No, mecz się układał, można powiedzieć, po naszej myśli do trzeciej kwarty. W trzeciej kwarcie od przegranego fragmentu 0-5, gdzie Łukasz Żytko rzucił 5 punktów, to coś się zacięło i tutaj mieliśmy troszeczkę zbyt dużo prostych strat i nieprzygotowanych. No, wkładała się nerwowość. Troszkę się gra nam załamała, ale myślę, że to jest też, no, ciągle jeszcze jest sytuacja taka, że nasza forma jest ciągle sinusoidą i teraz ona co prawda już nie idzie w dół, tylko teraz idzie do góry, ale właśnie przy takim łapaniu, nazwijmy to formy, no to się zdarzają właśnie tak, że ten mecz jest taki troszeczkę, że zawsze się jakaś kwarta trafi i ni stąd, ni zowąd nagle, prawda, 18-26 przegrana, to aż tak tutaj w tych statystykach to aż tak dziwnie wygląda, prawda? No ale tak się zdarzyło i trochę przez to nerwów niepotrzebnych. Ja się trochę też niepotrzebnie nerwuję, bo akurat zawodnicy na te najprostsze rzeczy, o których wcześniej przed meczem mówimy i przygotowujemy się i właśnie te rzeczy właśnie szwankują, czy nie tyle szwankują, co właśnie takie proste rzeczy, błędy popełniamy, o których jest mowa, na które zwracamy uwagę.
No ale czwarta kwarta no, pokazała, że no, mamy faktycznie więcej zdrowia na dzień dzisiejszy niż drużyna z Torunia. To dobrze, bo nad tym pracujemy i chcemy się dobrze do play-offów przygotować, także przerwę, którą nam tutaj teraz zgotowano, dwutygodniową, wykorzystywaliśmy dobrze na dobrą pracę. No i będziemy to kontynuować i każdy mecz chcemy wygrać. Teraz jedziemy do Radeksu. Nie mamy wyjścia, musimy wygrać. Jesteśmy w tej chwili na takim, nazwijmy to, musie, jeżeli chcemy się liczyć w dobrych pozycjach przed play-offem. Liga jest bardzo wyrównana. 10. drużyna ma od nas jedną porażkę więcej tylko, więc jeszcze cały czas pilnujemy tyłów, jak to się mówi, ale chcemy formę budować właśnie na koniec ligi i na play-offy. No i być może to trochę widać, że jesteśmy troszkę mocniejszym zespołem niż jeszcze jakiś czas temu. Także cieszę się z tych szybkich ataków, cieszę się z agresywnej obrony, tylko ta jedna kwarta martwi, no ale summa summarum wygraliśmy więcej niż przegraliśmy w Toruniu, więc w ostatecznym rozrachunku jakby co wyszło do przymiarek z Toruniem, no to jesteśmy lepsi, prawda? Także z tego się, to jest też duży plus.
Dziękuję. Tomasz Lipiński.
No, <clears throat> uważam, ostatnia kwarta, no, którą przegraliśmy 20 punktami, a cały mecz 13 zbiórek bodajże mniej, również asysty mieliśmy bodajże 13 asyst również mniej, więc no to o czym świadczy, że ta gra Rosy była bardziej zespołowa niż nasza. My bardziej po indywidualnych akcjach zdobywaliśmy te punkty. A trzecia kwarta, gdzie zeszliśmy na 6 punktów, był moment, że mogliśmy przełamać zespół Rosy. Niestety decyzje niektóre pojedyncze złe i zespół znowu odjeżdża. To jest wielki wysiłek z kilkunastu punktów zejść na <clears throat> 6 i zespół Rosy to wykorzystał, nasze zmęczenie i w czwartej kwarcie nie mieliśmy szans już na to, żeby ten mecz obronić.
Dziękuję bardzo. Emil Podkowiński.
Zagraliśmy bardzo dobry mecz. Mieliśmy co prawda przestój w trzeciej kwarcie, ale potrafiliśmy się zmobilizować i stąd zwycięstwo 27 punktami. Teraz jedziemy do Szczecina i jeżeli tam będziemy walczyć tak jak tutaj, to myślę, że będzie dobrze.